Salę oświetlały kryształowe żyrandole, które zwisały z sufitu niczym gwiazdy w zasięgu ręki. Na ścianach wisiały obrazy znanych artystów przedstawiające żywe krajobrazy, ale wzrok gości skupiony był na kobiecie będącej w centrum imprezy. Leila Al-Rashid, matriarcha najbogatszej rodziny regionu, świętowała swoje 60. urodziny na bankiecie godnym rodziny królewskiej. Ubrana w elegancką, haftowaną złotem suknię, wyglądała jak królowa na tronie, obserwująca każdego gościa krytycznym okiem. Pośród pomruków pochwał i kieliszków szampana, wszyscy z niecierpliwością oczekiwali chwili, która według obietnicy Leili miała być niezapomniana. Leile zaprosiła na przyjęcie Amirę, młodą dziewczynę swojego jedynego syna, Karimę. Wielu uznało to za gest hojności, jednak osoby z jej najbliższego otoczenia wiedziały, że Leile zaplanowała coś bardziej okrutnego. Emile pochodziła z prostej rodziny, była córką krawca z odległej wioski i uosabiała wszystko, czym Leile gardziła. Karim jednak był w niej zakochany, co sprzeciwiło się oczekiwaniom matki, że poślubi osobę szlachetnie urodzoną i o godnej reputacji. Zaproszenie Leili było pułapką zamaskowaną jako gościnność. Zamierzała zawstydzić młodą kobietę przed elitą miasta, dając jej jasno do zrozumienia, że Emire nigdy nie zostanie zaakceptowana. Emire przybyła do rezydencji ręka w rękę z Karimem, a w jej oczach malowało się zdziwienie i nerwowość. Ubrana w prostą, niebieską sukienkę pożyczoną od przyjaciółki, stanowiła jaskrawy kontrast z otaczającym ją luksusem. Karim, zawsze opiekuńczy, pocieszał ją słodkimi słowami, ale uśmiech Leili, którym witała ich przy wejściu, był zimny i wyrachowany. Witaj, moja droga, powiedziała Leile, całując młodą kobietę w policzek z serdecznością graniczącą z sarkazmem. Mam nadzieję, że czujesz się jak w domu. Na korytarzu spojrzenia były nieuniknione. Kobiety szeptały między sobą, oceniając każdy szczegół wyglądu Amyri, od materiału jej sukienki po jej nieśmiałą postawę. Mężczyźni z kolei podziwiali jej proste i autentyczne piękno, które wydawało się kłócić ze sztucznym otoczeniem, w którym się znajdowała. Emile próbowała skupić się na słowach Karimy, ale uczucie bycia nie na miejscu było przytłaczające. Wiedziała, że jest sądzona i bała się planów Leili. Decydujący moment nadszedł, gdy Leile poprosiła o ciszę i podniosła kryształowy kieliszek, by wygłosić przemówienie. Ten wieczór jest wyjątkowy nie tylko dlatego, że świętuję kolejny rok życia, ale także dlatego, że mam okazję przedstawić młodą kobietę, która wzbudziła ogromne zainteresowanie w mojej rodzinie. Oczy Leili błysnęły figlarnie, gdy gestem dała Amirze znak, żeby podeszła bliżej. Karim zmarszczył brwi, słysząc napięcie w głosie matki, ale Emire niechętnie zrobiła krok naprzód. Emire, kontynuowała Leile z wyrachowanym uśmiechem, to przyjemność gościć cię tu dziś wieczorem.
Rzadko się zdarza, aby powitać kogoś tak szczerego. W pokoju rozległ się stłumiony śmiech, a Emire poczuła, jak rumieniec oblewa jej twarz. Karim uścisnął jej dłoń, ale zanim zdążył interweniować, Leile dodała, aby uczcić twoją obecność, przygotowałam coś bardzo wyjątkowego. Prezent, który mam nadzieję, odzwierciedla, jak bardzo jesteś mile widziany w tej rodzinie. Napięcie w pokoju było namacalne. Leile gestem poprosiła jednego ze służących o przyniesienie luksusowego pudełka ozdobionego złotymi wstążkami. Kiedy Emire otworzyła prezent, jej twarz zbladła. W pudełku znajdowała się ekstrawagancka sukienka, wyraźnie droga, ale dołączona była do niej notatka ze słowami, które sprawiły, że serce Amiri stanęło. Spojrzała na Leilę, jej oczy wypełniły się łzami. Jednak wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Emire wyprostowała się, wzięła głęboki oddech i z siłą, której nikt się jej nie spodziewał, odpowiedziała coś, co sprawiło, że w całym pomieszczeniu zapadła cisza. Dziękuję, pani Lejlo, ale ten prezent to coś, czego nigdy nie będę potrzebować. W sali zapadła absolutna cisza. Wszystkie oczy zwrócone były na Amirę, która teraz wydawała się większa, niż sugerowałaby jej skromna niebieska sukienka. Leile uniosła brwi, zaskoczona śmiałością młodej kobiety. Karim, siedzący obok Amiri, uśmiechnął się z dumą, podczas gdy jego matka zacisnęła usta w wąską linię, próbując ukryć irytację, która kipiała pod maską elegancji. Nie ma takiej potrzeby, Emire? Zapytała Leile, a w jej głosie można było usłyszeć fałszywą nutę ciekawości. Być może nie rozumiesz hojności stojącej za tym gestem. Ta sukienka została zamówiona bezpośrednio z Paryża. To coś, czego kobieta na twoim miejscu raczej nie miałaby okazji założyć. Emire wzięła głęboki oddech. Serce waliło jej w piersiach, ale wiedziała, że nie może się wycofać. Patrząc prosto w oczy Leili, odpowiedziała, doceniam twoją uprzejmość, pani Leile, ale wartość człowieka nie leży w ubraniach, które nosi. Nie potrzebuję drogiej sukienki, żeby czuć się godną. Prawdziwe bogactwo tkwi w charakterze, a tego nie można kupić. Cała sala wstrzymała oddech. Niektóre młodsze kobiety uśmiechały się dyskretnie, podziwiając odwagę Amiri, podczas gdy inne wymieniały zaskoczone spojrzenia. Leile jednak nie była przyzwyczajona do wyzwań, zwłaszcza we własnym domu. Jej uśmiech na moment zniknął, ale szybko odzyskała opanowanie. Takie mądre słowa jak na tak młodą osobę, powiedziała Leile z lekkim śmiechem. Ale, moja droga, świat nie jest taki prosty. Są miejsca, gdzie wygląd i status są wszystkim. Mam nadzieję, że z czasem to zrozumiesz. Jego ton był łagodny, ale ukryta groźba była niewątpliwa. Karim nie mógł już dłużej się powstrzymywać. Mamo, już wystarczy. Jego stanowczy głos przecinał pomieszczenie niczym ostrze. Przyprowadziłem ją tutaj, bo myślałem, że możesz traktować ją z szacunkiem. Ale najwyraźniej miałeś inne intencje.
Jeśli nie widzisz wartości Amiri, to może to my nie powinniśmy tu być. Lejle ze zdumienia. Karim nigdy wcześniej nie podniósł na nią głosu. Był jej jedynym synem, tym, którego wychowywała z tak wielkimi oczekiwaniami. Lejle nie była przygotowana na tak otwarte wyrażenie swojego niezadowolenia. Karimie, kochanie, nie dramatyzuj, powiedziała Lejle, próbując odwrócić uwagę. Po prostu rozmawiamy. To nie moja wina, że Emire jest zbyt wrażliwa. Emire ścisnęła dłoń Karime, dając mu do zrozumienia, że nie powinien nic więcej mówić. Odwróciła się do Lejli. Jej głos był spokojny, ale pełen determinacji. Mogę być wrażliwy, pani Lejle, ale nie jestem słaby. Dorastałem w domu, w którym szacunek i pokora były wszystkim, co mieliśmy. Mogę nie mieć pieniędzy, które masz ty, ale mam coś, czego pieniądze nigdy nie kupią, uczciwość. Słowa Amiri odbiły się echem na sali. Jeden z gości, starszy i dostojny mężczyzna, zaczął powoli klaskać. Wkrótce dołączyli do niego inni ludzie i w ciągu kilku sekund sala wypełniła się brawami. Lejle rozejrzała się dookoła i zauważyła, że większość obecnych wydawała się być po stronie Amiri. Mimo to matriarcha nie była gotowa pogodzić się z porażką. Delikatnym gestem poprosiła służących o podanie obiadu, mając nadzieję, że w ten sposób zmieni temat rozmowy. Ale zanim noc dobiegła końca, miało nastąpić coś nowego. Do sali wszedł mężczyzna ubrany w proste ubranie, niosący skórzaną teczkę. Wyglądał nie na miejscu w tym luksusowym otoczeniu, ale jego spojrzenie było poważne i zdecydowane. Poszedł prosto do Lejli, ignorując zdezorientowane spojrzenia wokół niego. Pani Lejle Al-Rashid, powiedział stanowczym głosem. Wybaczcie przerwę, ale jest coś, co musicie wiedzieć. Chodzi o panią Amirę. Lejle zmarszczyła brwi i poczuła dreszcz przebiegający jej po kręgosłupie. O niej? Co możesz wiedzieć o tej młodej damie, czego ja nie wiem? Mężczyzna otworzył teczkę i wyjął kopertę. Lepiej przeczytaj to sama, powiedział, podając kopertę Lejli. Wszystkie oczy zwróciły się teraz na matriarchkę, która drżącymi palcami rozrywała pieczęć. Kiedy Lejle skończyła czytać treść, jej twarz straciła wszelki kolor. Spojrzała na Amirę szeroko otwartymi z niedowierzania oczami i wyjąkała, to nie może być prawdą. Lejle pozwoliła, aby koperta wypadła jej z rąk, jakby papier się palił. W pomieszczeniu zapadła cisza, wszyscy zdawali się wstrzymywać oddech, czekając na jego reakcję. W jego oczach, wcześniej pełnych wyższości, teraz malowała się mieszanka szoku i dezorientacji. Emire, choć równie zaskoczona nagłym wejściem mężczyzny, zachowała zdecydowaną postawę, nawet nie znając treści tych stron, które tak bardzo odebrały mowę potężnej Lejli Al-Rashid. To niemożliwe.
Lejle krzyknęła, a jej głos przerwał ciszę niczym grzmot. Zwróciła się do mężczyzny, który wręczył jej kopertę, żądając wyjaśnień. Skąd to wziąłeś? Kto dał ci prawo przyjść tutaj z tym kłamstwem? Mężczyzna nie dał się zastraszyć. Spokojnie odpowiedział, nie ma kłamstw, pani Al-Rashid. Wszystkie dokumenty zostały zweryfikowane i uwierzytelnione. Zostałem zatrudniony, aby upewnić się, że prawda zostanie ujawniona we właściwym czasie. A ten czas nadszedł teraz. Emire zrobiła krok do przodu. Jej ciekawość mieszała się z niepokojem. Pani Lejle, co się dzieje? Czego dotyczy ta koperta? Jego głos był łagodny, ale stanowczy, co tylko zwiększało napięcie w pokoju. Lejle kilkakrotnie otwierała i zamykała usta, nie mogąc ułożyć spójnego zdania. Na koniec wskazała na Amirę drżącym palcem i powiedziała, czy wiedziałaś o tym od początku? Czy wiedziałaś, kim naprawdę jesteś i próbujesz nas wszystkich oszukać? Aby oszukać? Emire powtórzyła zdezorientowana. Spojrzała na Karimę, który wyglądał na równie zdezorientowanego. Nie wiem, o czym mówisz. Co jest w tych dokumentach? Mężczyzna, zdając sobie sprawę, że nikt nie udzieli wyjaśnień, interweniował. Pani Emire, powiedział z szacunkiem, te dokumenty dowodzą, że jest pani dziedziczką majątku, który przewyższa nawet majątek rodziny Al-Rashid. Pani biologiczna matka, która została oddzielona od pani, gdy była pani jeszcze dzieckiem, zostawiła pani wszystko, jego bogactwo dla ciebie. Niestety, ta informacja była ukryta przez wiele lat, aż do teraz. Słowa mężczyzny wywołały w całej sali szmer. Lejle, której twarz była nadal blada, spojrzała na Amirę, jakby zobaczyła ducha. To nie może być prawda, szepnęła do siebie. Nie może być. Ona była po prostu nieważną dziewczyną. Emire była sparaliżowana i czuła, że grunt zniknął jej spod stóp. Moja biologiczna matka? Powtórzyła z niedowierzaniem. Ale zawsze wiedziałam, że moja matka była po prostu skromną krawcową. To nie ma sensu. Musi być jakaś pomyłka. Mężczyzna pokręcił głową. Nie ma tu żadnej pomyłki, proszę pani. Twoja biologiczna matka nazywała się Samire Koldan, była wpływową bizneswoman, która zmarła w tragicznych okolicznościach. Zostałaś oddana innej rodzinie, aby chronić cię przed zagrożeniami dla majątku twojej matki. Twój adopcyjny ojciec, krawiec, który wychował ona znała prawdę, ale nigdy nie chciała jej ujawniać temu światu. Łzy zaczęły spływać po twarzy Amiry. Odkrycie było przytłaczające. Całe jej życie opierało się na sekretach, których nigdy sobie nie wyobrażała. Karim ścisnął jego dłoń mocniej, próbując okazać mu wsparcie. Moja adopcyjna matka zawsze mówiła mi, że jestem wyjątkowa, mruknęła Emire. Ale nigdy nie myślałam, że będzie to coś takiego. Nigdy nie chciałam niczego więcej niż prostego, uczciwego życia.
Teraz to. Leile, która zdawała się odzyskać nieco opanowania, spojrzała na Amirę z mieszaniną pogardy i zazdrości. Jeśli to prawda, powiedziała chłodno, to może nie jesteś taki mało znaczący, jak myślałam. Ale nie myl się, bogactwo nie czyni cię godnym mojego syna. Zanim Emire zdążyła odpowiedzieć, Karim zrobił krok naprzód, a jego głos był pewny i stanowczy. Mamo, wystarczy. Nie ma znaczenia, skąd Emire pochodzi i co ma. Kocham ją za to, jaka jest, i nic z tego nie zmieni. Leile zamilkła, zdając sobie sprawę, że traci kontrolę nad sytuacją. Emire z kolei spojrzała z nową determinacją. Nie potrzebuję pani aprobaty, pani Lejlo, powiedziała z siłą, której nikt się nie spodziewał. Moje życie zmieniło się w ciągu kilku minut, ale to nie zmienia tego, kim jestem. Bez względu na to, ile mam pieniędzy, nadal będę tą samą osobą, która dorastała, ceniąc szacunek i pokorę. Sala znów wybuchła brawami, ale tym razem nie były to tylko słowa Amiri. Były one dla kobiety, która pośród luksusu i zaplanowanego upokorzenia udowodniła, że jej siła pochodzi z wnętrza. W sali wciąż rozbrzmiewały okrzyki i brawa gości. Emire, mimo że stała w centrum uwagi, poczuła ciężar słów mężczyzny i reakcję Leili. Trudno było uwierzyć, że całe jego życie było naznaczone tak głębokimi tajemnicami. Jej myśli krążyły pomiędzy wspomnieniami kochających rodziców adopcyjnych a obrazem biologicznej matki, której nigdy nie poznała. Leile z kolei miała problem z ogarnięciem sytuacji. Pogarda, którą czuł do Amiri, przerodziła się w mieszankę zazdrości i strachu. Powoli zbliżyła się do młodej kobiety. Jej postawa wciąż była wyniosła, ale w jej oczach można było dostrzec narastający dyskomfort. Emire, powiedziała Leile, jej głos był niższy niż zwykle, jeśli to, co mówi ten człowiek, jest prawdą, to ty jesteś w sytuacji, której się nie spodziewałam. Ale wiedz jedno, bogactwo przynosi władzę, ale bogactwo również wrogów. Nie masz pojęcia, w co się pakujesz. Emire wzięła głęboki oddech i spojrzała na Leilę stanowczym wzrokiem. Może nie prosiłam się o to, pani Lejlo, ale jeśli to prawda, to nie ucieknę. Dorastałam, stawiając czoła trudnościom, które nauczyły mnie więcej, niż jakikolwiek los mógłby mi dać. Nie boję się wyzwań i zdecydowanie nie boję się być tym, kim jestem. Karim, który do tej pory pozostał u boku Amiri, zrobił krok naprzód. Mamo, może czas zastanowić się nad tym, co naprawdę się liczy. Zawsze ceniłaś prestiż i bogactwo, ale spójrz, co to z nami zrobiło. Jesteśmy na twoim przyjęciu, ale rodzina wydaje się bardziej odległa niż kiedykolwiek. A teraz zamiast świętować to, kim jest Emire, wciąż próbujesz ją umniejszać. Słowa Karimy odbiły się echem w sercu Leili. Po raz pierwszy uświadomiła sobie, że przez tyle lat martwiła się o status i wygląd, że straciła z oczu to, co najważniejsze, miłość i szacunek własnej rodziny. Leile cofnęła się o krok, wyraźnie poruszona.
Chciałem dla ciebie tylko tego, co najlepsze, Karimie, wymamrotał, a w jego oczach zaczęły błyszczeć łzy. Ale może myliłem się co do tego, co naprawdę ma znaczenie. Jeśli Emire jest tą, którą wybrałeś, to może powinienem dać jej szansę. Goście, którzy do tej pory milczeli, odetchnęli z ulgą. Emire, zaskoczona nagłą zmianą, skontaktowała się z Leilą. Nigdy nie chciałem być twoim wrogiem, pani Leile. Chcę tylko, żebyśmy z Karimem mogli zbudować coś razem, z wzajemnym szacunkiem. Leile zawahała się, ale w końcu uścisnęła dłoń Amiry. To był mały gest, ale pełen znaczenia. Cała sala ponownie wybuchła brawami, tym razem świętując rozejm, którego nikt nie uważał za możliwy. W kolejnych dniach Emire zgłębiała historię swojej biologicznej matki i odkryła prawdę o kobiecie, która kochała ją na tyle, by chronić ją za wszelką cenę. Dzięki Karimowi u boku zaczęła odnajdywać równowagę między swoją nową pozycją na świecie a wartościami, które zawsze ją definiowały. Leile z kolei zaczęła przemyśliwać swoje priorytety. Stopniowo pozwalała Amirze zbliżyć się do siebie, a relacja, która wcześniej wydawała się niemożliwa, zaczęła rozkwitać, oparta na szacunku i zrozumieniu. Kilka miesięcy później, podczas kolejnego rodzinnego spotkania, Leile wzniosła toast. Za Amirę, powiedziała z szczerym uśmiechem, która pokazała nam, że prawdziwe bogactwo leży w sercu i odwadze. Emire wzruszona odwzajemniła uśmiech. Musiała stawić czoła wielu wyzwaniom, ale wyszła z nich silniejsza niż kiedykolwiek. Jego historia, wcześniej pełna trudności, stała się teraz dowodem na to, że miłość i determinacja mogą odmienić każdy los.